Mocne słowa Nawrockiego w kierunku Tuska. Ośmieszył się. Prezydent RP Karol Nawrocki nie szczędził gorzkich słów pod adresem premiera Donalda Tuska. W rozmowie dla Wirtualnej Polski głowa państwa zarzuciła szefowi rządu ośmieszanie się oraz obwiniła go za marginalizację Polski na arenie międzynarodowej. Prezydent ocenił Tuska jednoznacznie, uznaje go za najgorszego premiera. Tusk się ośmieszył, riposta na wpis. Prezydent Karol Nawrocki ostro zareagował na internetowy wpis premiera Donalda Tuska, który dotyczył brutalnych incydentów z udziałem stadionowych bandytów w Gdyni i pod Białymstokiem. Szef rządu, komentując działania policji, wbił szpilę pałacowi prezydenckiemu, stwierdzając z przekąsem: Na szczęście tutaj prezydent nie ma prawa weta. Ta uwaga spotkała się ze stanowczą ripostą głowy państwa. Donald Tusk tylko się w ten sposób ośmieszył, ocenił Nawrocki, uznając zachowanie premiera za niepoważne w obliczu aktów przemocy. Hipokryzja i najgorszy premier. Nawrocki wytknął Tuskowi hipokryzję, przypominając jego dawne deklaracje o byciu kibicem oraz metody walki z chuliganami z czasów poprzednich rządów. Ten sam premier, który opowiadał o bieganiu ze szlauchem, próbuje dziś przekonywać, że prezydent ponosi odpowiedzialność za takie zdarzenia, pytał retorycznie. Prezydent zapewnił jednocześnie, że nie kieruje się osobistymi urazami, ale jego ocena polityczna jest jednoznaczna. Oceniam go wyłącznie jako premiera Polski. I uznaję go za najgorszego, zaznaczył dobitnie. Polska na marginesie negocjacji. Krytyka ze strony prezydenta dotyczyła również, a może przede wszystkim, marginalizacji Polski na arenie międzynarodowej, szczególnie w kontekście negocjacji o przyszłości Ukrainy. Zdaniem Nawrockiego, brak Polski przy stole rozmów to wyłączna wina premiera, który reprezentuje kraj w tak zwanej koalicji chętnych, ale utracił tam wpływy. W tym formacie nie jest szanowanym graczem. To nie jest dobra informacja ani dla mnie jako dla prezydenta Polski, ani, co ważniejsze, dla Polaków, stwierdził z niepokojem.
Czar prysł, utrata autorytetu. W ocenie Karola Nawrockiego, międzynarodowy autorytet szefa rządu uległ całkowitemu załamaniu, co negatywnie odbija się na interesach państwa. Prezydent zdiagnozował koniec pewnej epoki w relacjach Tuska z zachodnimi partnerami, sugerując, że jego dawna pozycja jest już tylko wspomnieniem. Mam wrażenie, że podziw dla Donalda Tuska i sympatia jego dotychczasowych kolegów zniknęły. Po prostu ten czar prysł, podsumował gorzko prezydent.